Czy to w ogóle jest legalne? Są benefity w takiej pracy tymczasowej. Witam bardzo serdecznie, prosto z mojego dywanu, a dzisiaj o tym, o najczęściej zadawanych pytaniach o pracy tymczasowej. To są najczęściej zadawane pytania, które sama sobie zadałam, <laughs> aby wam odpowiedzieć. Czy to w ogóle jest legalne? No ale jakby nie było legalne, to by to nie istniało. Jakie są umowy? Zatrudnienie jest na podstawie umowy cywilnoprawnej, praca tymczasowa. Czyli na chłopski rozum jest to najczęściej taka umowa zlecenie lub umowa o pracę tymczasową, ale na określony czas. Jakie jest wynagrodzenie i jakie są benefity w takiej pracy tymczasowej? Wynagrodzenie jest zależne od godzin, ile wyrobisz w miesiącu. Jednym z benefitów jest strefa licytacji, gdzie dostajesz za przepracowane godziny punkty i tymi punktami licytujesz w tej strefie różne nagrody, na przykład bony podarunkowe, bony do sklepów RTV. W niektórych ofertach zwracamy koszty dojazdu, podbicia książeczki sanepidowskiej, premię za frekwencję, a w jeszcze innych ofertach mamy wypłaty na żądanie, a nawet i transport do zakładu pracy. A jak macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzu. Obserwujcie, żeby dowiedzieć się więcej porad i informacji. Pa!